Święta to dobry czas na chwilę refleksji i zagłębienia się w dawne świąteczne zwyczaje. Czy zawsze były takie same, jak nam się wydaje?
Okazją do wspomnień była wigilia zorganizowana w klubie seniora w Nysie. Tradycje wigilijne powoli, ale stale się zmieniają i ewoluują pod wpływem różnych czynników. Jeszcze 100 lat temu nikt nie ubierał świątecznych drzewek, a od domu do domu maszerowali kolędnicy.
I śpiewaliśmy kolędy, niezależnie na drugi dzień świąt, ja z moimi kolegami chodziliśmy też śpiewać kolędy po ludziach. Nas częstowali też.
Piękne, wielobarwne stroje kolędników przyciągały wzrok i wzbudzały zainteresowanie. Oprócz śpiewania była to także dobra okazja do spotkania i wspólnej zabawy.
Dzieci szczególnie nie chodziły na ten cukierki. Dostawały, diabły były, anioły były, Herod był.
To żeśmy zawsze pośpiewali kolendy, pożyczyli nowym. Nie chcieliśmy pieniędzy, bo dzisiaj generalnie jak kolenda chodzi, dzieci to za pieniędzmi, nie? A my raczej słodkości i to była dla nas zabawa.
Jaką kupić choinkę? Dziś wybór może przyprawić o zawrót głowy. Kiedyś nie było tego problemu.
Była choinka żywa, świeczki, normalne świeczki, które się zapalały zapałką, cukierki, orzechy, jabłka, ciastka, pierniczki.
Robiliśmy koszyczki z papieru, tatuś nas nauczył robić łańcuch z papieru. Mieliśmy sporo swoich takich ładnych dekoracji.
Na szczęście pewne zwyczaje świąteczne nie zmieniają się i nic na to nie wskazuje, aby miały w najbliższym czasie ulec zmianom.
Ojciec wziął ten talerz, częstował nas opłatkiem i życzenia żeśmy sobie składali. Zaczynał od mamy, wiadomo, a później było jedzenie, później były kolendy, a na samym końcu była pasterka. Było wspaniale.
W domu cisza, nikt się nie kłócił. No wszyscy byli po spowiedzi już, no także trzeba było być grzecznym.
Na koniec nie mogło oczywiście zabraknąć życzeń.
Życzę Państwu i Paniom rodzeństwa dużo, dużo zdrowia, długich lat życia i dobrego humoru. Będzie humor, to będzie i życie. Dziękuję bardzo.